Dzień dobry, kochani Polacy. Dzień dobry, ja chciałem was tylko poinformować, że jestem świeżo po rozmowie z prawnikiem, z szanowną panią mecenas, którą serdecznie pozdrawiam. I chciałem was poinformować, że to, co dzisiaj słyszycie w mediach masowego przekazu, od różnych programów telewizyjnych, przez radia, przez prasę, chciałem was poinformować, kochani, że nie ma w Polsce obowiązku noszenia masek i zasłaniania ust i nosa. Jest natomiast tylko i wyłącznie zalecenie, więc jeżeli uważasz, że ta maseczka ci w czymś pomoże, zwyczajnie ją noś, bo masz do tego pełne prawo. Ale jeżeli uważasz, że może ci zaszkodzić, dlatego że wyciągłaś ją z brudnej kieszeni, no to nie musisz jej nosić. Wybór tak naprawdę należy do ciebie. Pamiętajmy o tym, że jest coś takiego jak konstytucja, którą ostatnio na międzynarodowej arenie nasz szanowny minister, ja nie wiem, już ja się gubię, bo oni tak zmieniają te wszystkie swoje przepisy i tych ludzi tam w rządzie, że trudno trafić, kto jest lekarzem, a kto jest znachorem. Natomiast oni sami mówili o tym, że nie ma prawa nadrzędnego nad konstytucją. Także spokojnie, spokojnie, spokojnie. I zresztą maseczka to może być taka w kremie, o, z apteki. A tak na serio, całkiem poważnie. Nie dajcie się, kochane ludziska, zwariować. Pamiętajcie o tym, że jest wielu prawników zrzeszonych, wielu lekarzy zrzeszonych, którzy jasno mówią i dają do zrozumienia, że to, co w tej chwili ma się na świecie, już nie mówię tylko o Polsce, to jest po prostu stek. No właśnie, no właśnie. Zalecać można komuś jogging, zalecić można komuś pływanie, zalecić komuś można noszenie maseczki. O, bo można zalecić. Natomiast to ty powinieneś zdecydować, czy chcesz się do tego zalecenia dostosować. Jedno jest ważne i bardzo ważne. Są osoby, które koniecznie powinny nosić maseczki. To są osoby po chemioterapiach. Są osoby, które mają ogólne problemy z płucami, z oddechem. Są po ciężkich leczeniach. I to są osoby, które faktycznie mają obowiązek, bo mają wtedy takie też zalecenie od lekarza. Zalecam ci, dobry mój pacjencie, ubierz maseczkę, ponieważ twoje płuca są osłabione. Ale gdy popatrzymy sobie na tych wszystkich ministrów od A do B, od Z do A, czy to w Polsce, czy za granicą, zwróćcie uwagę, jak oni z nas jawnie sobie jaja robią. No bo inaczej tego nazwać nie można. Oni po prostu robią sobie jajca. Wyjeżdżają sobie gdzieś na jakieś Wyspy Kanaryjskie, kiedy wam zabraniają wychodzić z domu. Zamykają cmentarze, kiedy sami na te cmentarze chodzą.
Mówią wam, że macie wkładać pleksy w sklepach, bo się zarazicie, a w Sejmie dalej pleks nie ma pomiędzy fotelami. To, co się robi, to jest kpina i naprawdę jednym chyba z najrozsądniejszych takich posunięć, tutaj do młodych się zwracam, to jest wyciągnięcie kabla antenowego i odcięcie kabla radiowego dla osób powyżej 60 roku życia, bo ja nie chcę absolutnie obrażać nikogo po 60 roku życia, ale wiele osób właśnie w grupie wiekowej 60+ zwyczajnie się w tym wszystkim gubi. No i wierzy w końcu, że białe jednak jest czarne, a czarne jest białe. Niech rozum będzie z wami, no i przede wszystkim pamiętajcie o tym, że nie jesteście sami. Dużo radości, trzymajcie się i och ta konstytucja, och ta konstytucja, którą żeście sobie tak ładnie podeptali. Hopsasa!